Dzień dobry, kochani. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się dwóm głośnym sprawom, które w ostatnim czasie odbiły się szerokim echem w mediach. Obie dotyczą przestępstw z udziałem cudzoziemców i wzbudzają wiele emocji oraz pytań o skuteczność działań służb i decyzji wymiaru sprawiedliwości. Z jednej strony mamy dużą operację policyjną przeciwko grupie oszustów, z drugiej kontrowersje wokół postępowania w sprawie brutalnego ataku. Co wiemy na ten temat i jakie wnioski można wyciągnąć?
Do niepokojącej sytuacji doszło w czwartek, pierwszego maja, na Polance Redłowskiej w Gdyni, popularnym miejscu spotkań i rekreacji. Tego dnia, gdy mieszkańcy i turyści spędzali majówkę przy grillach, doszło tam do bójki z udziałem dwóch grup mężczyzn. Jednej złożonej z obywateli Polski, a drugiej z obywateli Gruzji i Ukrainy. Jak ustalili śledczy, zarzewiem konfliktu miała być błaha sprzeczka o przebitą piłkę. Sytuacja jednak szybko eskalowała. Na nagraniach, które trafiły do mediów społecznościowych oraz lokalnych portali, widać, jak kilkanaście osób okłada się pięściami i kopie, a jedna z nich chwyta leżący na ziemi konar i próbuje uderzać nim przeciwników. W tle słychać okrzyki i nawoływania, a niektórzy świadkowie bezskutecznie próbują rozdzielić walczących. Na jednym z kolejnych fragmentów nagrań widać już interweniujących policjantów, którzy biegną w stronę rozproszonego tłumu i podejmują pościg za uciekającymi uczestnikami. Funkcjonariusze wylegitymowali na miejscu mężczyzn biorących udział w zdarzeniu, obywateli Polski, Gruzji oraz Ukrainy. Ze względu na brutalność zajścia całe nagranie nie zostało opublikowane w tym materiale. Po otrzymaniu zgłoszenia o agresywnym zachowaniu natychmiast skierowaliśmy na miejsce patrol. Funkcjonariusze podjęli interwencję, wylegitymowali uczestników i ustalili ich tożsamość, poinformowała podkomisarz Jolanta Grunert z Komendy Miejskiej Policji w Gdyni. Chociaż bezpośrednio po interwencji żadna ze stron nie chciała składać zawiadomienia ani formalnych skarg, Policja kontynuuje postępowanie. Funkcjonariusze zabezpieczyli nagrania z miejsca zdarzenia, zarówno te od świadków, jak i te opublikowane w mediach społecznościowych. Przesłuchano również świadków, a zebrany materiał jest analizowany pod kątem roli poszczególnych osób w zajściu, dodała Grunert. Opinia biegłego z zakresu medycyny sądowej wykazała, że nie doszło do sytuacji zagrażającej bezpośrednio życiu uczestników, ani nie stwierdzono ciężkich obrażeń. Ponieważ żaden z pokrzywdzonych nie złożył wniosku o ściganie z oskarżenia prywatnego, policja nie prowadzi czynności w tym trybie. Jednak ze względu na chuligański charakter incydentu i potencjalne zagrożenie dla bezpieczeństwa publicznego, zebrane materiały zostaną przekazane do prokuratury celem dalszej oceny prawnej i konsultacji. Weryfikujemy zgromadzony materiał pod kątem przestępstw bójki, pobicia oraz ewentualnego uszczerbku na zdrowiu. Dodatkowo w związku z tym zdarzeniem rejon Polanki Redłowskiej został objęty doraźnym nadzorem patrolowym. Policja apeluje również do osób, które były świadkami zdarzenia i dysponują dodatkowymi materiałami dowodowymi, o kontakt z Komendą Miejską Policji w Gdyni. Wyznawcy islamu w Polsce rozpoczęli w niedzielę trzydziestego marca obchody trzydniowego Ramadan Bajram, znanego również jako Eid al-Fitr, który kończy miesiąc postu. To jedno z najważniejszych świąt muzułmańskich. W największych polskich miastach, takich jak Warszawa, Kraków, Gdańsk czy Wrocław, tłumy wiernych uczestniczyły w uroczystościach, modląc się w meczetach, centrach kultury i domach modlitwy. Nagrania z tych wydarzeń szybko obiegły media społecznościowe, wywołując ożywioną dyskusję wśród internautów. Na publikowanych w sieci filmach widać duże grupy muzułmanów gromadzące się na wspólne modlitwy i celebracje. Komentarze pod materiałami podkreślają rosnącą obecność wyznawców islamu w Polsce i zwracają uwagę na fakt, że z roku na rok liczba uczestników obchodów znacząco wzrasta. Warto zauważyć, że Polska, jeszcze do niedawna kraj niemal jednolity etnicznie, w ostatnich latach stała się państwem o charakterze migracyjnym, co wyraźnie zmienia jej społeczny krajobraz. Z danych Głównego Urzędu Statystycznego wynika, że na koniec lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku legalnie pracowało w Polsce milion czterdzieści jeden tysiąc sześćset cudzoziemców. Jednak według szacunków obecnie w Polsce przebywa od dwóch i pół do dwóch przecinek ośmiu miliona imigrantów, co stanowi od sześciu do siedmiu procent całej populacji kraju. W raporcie przeprowadzonym przez Instytut Warsaw Enterprise Institute sugeruje się jednak, że rzeczywista liczba imigrantów może być jeszcze wyższa i sięgać nawet czterech milionów osób. Wpływ rosnącej liczby cudzoziemców na strukturę społeczną Polski widoczny jest również w statystykach dotyczących narodzin. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku cudzoziemki odpowiadały już za prawie siedem procent wszystkich urodzeń w Polsce. Dla porównania, w dwa tysiące siedemnastym roku, gdy w Polsce urodziło się czterysta trzy tysiące dzieci, jedynie cztery tysiące z nich pochodziły od kobiet nie będących obywatelkami Polski. Dane te pokazują, jak dynamicznie zmienia się demografia kraju, co budzi różne emocje i opinie wśród społeczeństwa. Zauważalne jest również rosnące zaniepokojenie części obywateli związane z kwestiami bezpieczeństwa i porządku publicznego. W mediach społecznościowych, zwłaszcza na lokalnych grupach facebookowych, coraz częściej pojawiają się głosy nawołujące do wznowienia patroli obywatelskich. Ich celem miałoby być monitorowanie sytuacji w miejscach publicznych i dbanie o bezpieczeństwo lokalnych mieszkańców. Inicjatywa, choć nieformalna, zyskuje coraz większe poparcie wśród osób, które uważają, że obecne siły porządkowe mogą nie być w pełni przygotowane na dynamiczne zmiany demograficzne i ich potencjalne konsekwencje. W dzisiejszym materiale rusza proces pięciu obywateli Kolumbii, którzy w zeszłym roku w Warszawie grupowo wykorzystali dwudziestoletnią studentkę. Wiadomo jednak, że sprawcy to obywatele Kolumbii w wieku od dwudziestu do trzydziestu lat, którzy w Polsce przebywali legalnie i pracowali. Do tragicznego dla młodej studentki wydarzenia doszło w lipcu zeszłego roku nad ranem. Młoda dziewczyna tej nocy bawiła się w jednym z warszawskich klubów, gdzie poznała mężczyznę, który podawał się za Hiszpana.
Później ofiara bawiła się z nim całą noc, a po opuszczeniu klubu wsiadła do samochodu, w którym łącznie przebywało sześciu mężczyzn z Kolumbii. W pewnym momencie kobieta straciła przytomność i obudziła się pod Warszawą, kiedy było już po fakcie. Pięciu z nich oskarżonych jest o to, że grupowo wykorzystali młodą kobietę, która, kiedy się obudziła, od razu uciekła. Szósty oskarżony jest o pomocnictwo w tym czynie. Mężczyznom grozi teraz od trzech do nawet dwudziestu lat pozbawienia wolności. Chociaż wiadomo, że wyrok będzie raczej mniejszy.
Opisane sprawy rzucają światło na rosnące wyzwania, przed którymi stoi polski system bezpieczeństwa i wymiar sprawiedliwości w obliczu przestępczości z udziałem cudzoziemców. Z jednej strony widać skuteczne działania organów ścigania w rozbijaniu zorganizowanych grup oszustów, z drugiej pojawiają się pytania o adekwatność decyzji prokuratorskich oraz o konsekwencje dla społecznego poczucia sprawiedliwości. W dobie napięć i nieufności, przejrzystość działań oraz stanowczość wobec przemocy i przestępstw powinny iść w parze z poszanowaniem prawa, by zapewnić obywatelom poczucie bezpieczeństwa i wiary w państwowe instytucje. Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Zachęcamy Was do zasubskrybowania kanału oraz o ocenę materiału. Zostawcie też po sobie jakiś fajny komentarz i udostępnijcie ten film dalej. Zostańcie z nami i bądźcie z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.